Cześć, tutaj Tomek Delimat. Po dłuższej przerwie witam z powrotem na kanale 13 Runda. Pora ponownie zobaczyć w akcji jedną z najbarwniejszych postaci dzisiejszego boksu. W nocy z soboty na niedzielę naszego czasu do ringu powróci Deontay Wilder. Były mistrz świata WBC w wadze ciężkiej zmierzy się z dobrze znanym polskim kibicom Robertem Heleniusem. Dla Wildera ma być to pierwszy krok prowadzący do jego głównego celu, czyli odzyskania mistrzowskiego tytułu utraconego po legendarnych już bataliach z Tysonem Furym. Zbliżająca się walka pomoże nam uzyskać odpowiedź na pytanie, czy Bronze Bomber nadal potrafi być tym budzącym postrach królem nokautu, czy może Fury odebrał mu coś więcej niż tylko tytuł. W podobnym czasie w Australii dojdzie też do pojedynku o niekwestionowane Mistrzostwo Świata kategorii lekkiej. W rewanżowym starciu zmierzą się Devin Haney i George Kambosos Jr. Wcześniej w Wielkiej Brytanii odbędzie się natomiast prawdopodobnie największa gala w historii boksu kobiecego. Na początku tego materiału przedstawiłem Wildera jako jedną z najbarwniejszych postaci dzisiejszego boksu i moim zdaniem absolutnie nie jest to określenie na wyrost. Prawdą jest, że Amerykanin musiał długo pracować na uznanie kibiców. Mistrzowski tytuł zdobył już na początku 2015 roku, ale początkowo był głównie wyśmiewany za kiepską technikę i krytykowany za dobór rywali. Przełomem w jego postrzeganiu wydaje mi się pierwsza walka z Luisem Ortizem z 2018 roku, gdy był w potężnych tarapatach, ale ostatecznie zdołał przechylić szalę zwycięstwa na swoją stronę. Osobny rozdział napisały natomiast trzy walki z Tysonem Furym. Ich ostateczny bilans jest dla Wildera bardzo niekorzystny. Poniósł dwie porażki i raz zremisował, a i ten remis był naciągany. Łącznie aż 4 razy rzucał jednak króla Cyganów na deski i był zdecydowanie najbliższy tego, by zostać pierwszym, który pokona Brytyjczyka. Szczególne uznanie kibiców wzbudziła postawa Wildera w walce numer 3. W drugim pojedynku został dosłownie zmieciony z ringu, później szukał absurdalnych wymówek, ale w trzeciej konfrontacji udowodnił, że wciąż chce rozwijać się boksersko i pokazał niezwykłe serce do walki. W ringu zostawił mnóstwo zdrowia i niedawno przyznał, że rozważał zakończenie kariery. Na szczęście ostatecznie podjął jednak decyzję, by boksować nadal. Przerwa Deontaya Wildera trwała niemal dokładnie rok, a jego rywalem na powrót będzie Robert Helenius, z którym w przeszłości Bronze Bomber niejednokrotnie miał okazję toczyć sparingi. Pięściarz ten na zawodowych ringach jest obecny już od blisko 15 lat, a za jego największy sukces można uznać wywalczenie tytułu mistrza Europy. Fin dokonał tego w 2011 roku, gdy po dość kontrowersyjnym werdykcie wypunktował Dereka Chisora. W roku 2016 niespodziewanie został jednak ciężko znokautowany przez Joana Diopa i od tamtej pory wyraźnie spuścił z tonu. Przegrał do jednej bramki z Dillianem Whyte'em, następnie był gorszy od mającego ujemny rekord Białorusina Juriego Bychałcu i zwycięstwo musieli podarować mu sędziowie, a nokaut z rąk Geralda Washingtona wydawał się de facto kończyć jego karierę. Gdy zatem ogłoszono, że zmierzy się z niepokonanym wówczas, idącym jak burza Adamem Kownackim, rozstrzygnięcie wydawało się oczywiste. Kownacki miał bez problemu uporać się z Finem i początek pojedynku na to właśnie wskazywał. Zanosiło się na to, że Helenius nie dotrwa nawet do połowy walki. Polak chyba za bardzo uwierzył jednak w to, że jest już w zasadzie po wszystkim, a rywal wykorzystał to i odwrócił losy pojedynku, triumfując przed czasem w czwartej rundzie.
Zwycięstwo Heleniusa w pierwszej walce z Kownackim można było jeszcze uznać za odrobinę przypadkowe, a na wszystkie pytania miał odpowiedzieć rewanż, który odbył się podczas gali Fury Wilder 3. To starcie rozwiało jednak wszelkie wątpliwości. Polak od początku do końca był w nim zdominowany, został poważnie porozbijany i znów pokonany przed czasem. Często powtarzam jednak, że postawa Heleniusa w walkach z Adamem daje nam odrobinę zafałszowany obraz Fina. Idącego do przodu, wyprowadzającego mnóstwo ciosów, ale mniejszego od siebie i znacznie słabiej wyszkolonego technicznie Kownackiego Helenius mógł po prostu sobie ustawiać, co w rewanżu realizował wzorcowo. Wystarczyła mu w zasadzie świetna praca lewym prostym. Wilder pod względem stylu jest jednak kompletnym przeciwieństwem Polaka. To absolutnie nie jest pięściarz, który pójdzie od początku do przodu z nawałnicą uderzeń. On zawsze trzyma dystans, sonduje przeciwnika i szuka okazji do wyprowadzenia tego jednego nokautującego ciosu. Wzrostowo on i Helenius są praktycznie równi, a jeśli chodzi o zasięg ramion, to wyraźną przewagę ma Wilder, co pozwoli mu kontrolować przebieg wydarzeń. Finn ma już 38 lat i w wielu walkach wychodziły u niego problemy kondycyjne, choćby w pierwszym pojedynku z Kownackim ciężko oddychał już po dwóch rundach. Sam dysponuje mocnym uderzeniem, ale Wilder zapewne będzie pozostawał poza jego zasięgiem. Nokautowali go już tymczasem pięściarze ze zdecydowanie niższej półki niż Bronze Bomber. Stawiam zatem na zwycięstwo przed czasem byłego mistrza świata i to na stosunkowo szybkie i efektowne zwycięstwo. Wilder oczywiście nie rzuci się na rywala, by za wszelką cenę załatwić sprawę już w pierwszej rundzie, ale jeśli już w tej premierowej odsłonie znajdzie miejsce do odpalenia bomby z prawej ręki, to na pewno to uczyni. Ja myślę, że załatwi sprawę do rundy czwartej i że może być to naprawdę ciężki nokaut. Analizując możliwy przebieg zbliżającego się pojedynku, eksperci niespecjalnie skupiają się nawet na atutach Heleniusa, ale jego ewentualnych szans dopatrują się co najwyżej w tym, że Wilder po wojnach z Furym może już nie być tym samym pięściarzem. I to prawda, że Bronze Bomber musiał w tych pojedynkach coś stracić, ale na pewno nie do tego stopnia, by nagle stać się chłopcem do bicia. Na opublikowanych fragmentach z treningów wygląda naprawdę dobrze i choć oczywiście nie można z tego wyciągać zbyt daleko idących wniosków, to jednak takie urywki pozwalają mniej więcej ocenić kondycję fizyczną zawodnika. Wilder brzmi teraz na naprawdę zmotywowanego i absolutnie nie sprawia wrażenia człowieka, któremu została wyrwana dusza. Jego dobrą formę potwierdziła też ceremonia ważenia. Wniósł niewiele ponad 97 kg, co jest najniższym wynikiem od 2018 roku. Myślę zatem, że znów zobaczymy jego efektowny występ i powiem szczerze, że mocno na to liczę. Waga ciężka jest zdecydowanie ciekawsza, gdy jest w niej mocny, groźny Deontay Wilder. Sam pięściarz zapowiada, że chce teraz walczyć bardzo często, a jego celem jest odzyskanie pasa mistrza świata. Pojedynek z Heleniusem jest zresztą półfinałowym eliminatorem WBC. W kolejnym starciu Bronze Bomber mógłby zmierzyć się z Andym Ruizem Jr., który zakwalifikował się już do finałowego eliminatora WBC. W ostatnich tygodniach coraz głośniej mówi się też o jego możliwym starciu z Oleksandrem Usykiem i wydaje się, że obozy pięściarzy nawiązały już nawet kontakt w tej sprawie. Wilder dawno zerwał już z łatką zawodnika, który unika wyzwań i myślę, że walka z Heleniusem jest tylko przystawką przed naprawdę wyśmienitymi daniami z jego udziałem.
Transmisję z gali w Nowym Jorku w nocy z soboty na niedzielę od godziny 3 przeprowadzi TVP Sport i warto będzie śledzić relacje od początku, bo undercard również jest bardzo ciekawy. W co-main evencie naprzeciw siebie staną dwaj byli mistrzowie świata kategorii superśredniej, Anthony Dirrell i Caleb Plant. Ten drugi przegrał tylko z Canelo Alvarezem i będzie tu faworytem, ale na spacerek nie może liczyć. Kolejny występ zaliczy umacniający się w czołówce wagi ciężkiej Frank Sanchez, niepokonany Kubańczyk, który rok temu ograł Efe Ajagbe. Tym razem jego rywalem będzie Carlos Negron i tutaj akurat spodziewam się teatru jednego aktora. Bardzo ciekawie może być z kolei w starciu w kategorii koguciej pomiędzy Garym Antonio Russellem a Emanuelem Rodriguezem. Do boksu z TVP Sport będzie można zasiąść w sobotę już od godziny 22:30, a poprzez stronę internetową nawet od 20:30, bo wtedy wystartuje transmisja z gali w Londynie, awizowanej jako największe wydarzenie w historii boksu kobiecego. Rozpiska według portalu BoxRec zawiera 11 walk i wystąpią w nich wyłącznie panie, a dwa główne wydarzenia to pojedynki o ogromną stawkę. Walką wieczoru jest starcie Clarissa Shields-Savannah Marshall o miano niekwestionowanej mistrzyni świata kategorii średniej. I jest to pojedynek, w którym niezwykle trudno wskazać faworytkę. Atuty stricte bokserskie wydają się stać po stronie Shields. Marshall jako jedna z niewielu przedstawicielek boksu kobiecego większość swoich pojedynków kończy jednak przed czasem, więc siła ciosu będzie stać po jej stronie. Wcześniej o trzy pasy w kategorii superpiórkowej zaboksują z kolei Mikaela Mayer i Alicia Baumgardner. Tutaj nieznaczną faworytką wydaje się być Mayer, ale emocji i dobrego tempa na pewno nie zabraknie, tym bardziej, że obie panie szczerze się nie lubią, czemu wielokrotnie dawały wyraz. Od godziny 2 w nocy w Polsacie Sport Extra będzie można natomiast śledzić galę w Melbourne, której głównym wydarzeniem będzie rewanżowy pojedynek Devin Haney George Kambosos Jr. o wszystkie pasy mistrza świata w kategorii lekkiej. Te tytuły często zmieniały ostatnio właścicieli. W pierwszym boju unifikacyjnym niespodziewanie zgarnął je Teofimo Lopez po zwycięstwie nad Wasylem Łomaczenką. Następnie Lopezowi również sensacyjnie odebrał je Kambosos. W czerwcu tego roku Kambososa wypunktował natomiast Haney. Pojedynek toczył się w Australii, a zatem w ojczyźnie ówczesnego mistrza i wiadomo było, że ewentualne równe rundy sędziowie będą chętniej zapisywać na konto gospodarza. Haney nie dał jednak arbitrom możliwości przekrętu, bo w ringu był po prostu zdecydowanie lepszy i nie można było nie wypunktować jego zwycięstwa. Taki, a nie inny przebieg pierwszego pojedynku sprawia, że na rewanż nie czekam ze szczególnymi wypiekami na twarzy. Haney to pięściarz nastawiony przede wszystkim na skuteczność. Nie boksuje szczególnie efektownie, nie szuka ringowej wojny, ale jest do bólu pragmatyczny i w ten sposób wszedł na szczyt. W pierwszej walce 23-latek załatwił de facto sprawę ciosami prostymi, bez podkręcania tempa, ale za to ze stuprocentową realizacją założeń taktycznych. Kambosos miał prawo do wzięcia rewanżu, więc z tego prawa skorzystał, ale nie wiem, co mógł zmienić przez 4 miesiące, by nagle zaboksować zupełnie inaczej i odwrócić losy tej rywalizacji. Stawiam zatem, że Haney znów pokona go na punkty, po walce bez większej historii. I to tyle na dziś. Życzę wielu emocji i mówię do usłyszenia.